Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Bóg Ojciec i Duch Święty. Amen. Siła miłości. Miłość pochodzi od Boga, ponieważ Bóg jest miłością. Miłość jest źródłem i początkiem wszelkiego dobra. Jest wypróbowaną obroną i drogą wiodącą do nieba. Kto nią postępuje, nie może ani błądzić, ani się lękać. Miłość kieruje, chroni i prowadzi. Żaden święty nie zebrał tak wielu gorących modlitw o miłość, jak święty Walenty. Walenty był lekarzem, ale jego powołaniem okazał się stan duchowny. W tamtych czasach udzielał ślubów młodym żołnierzom, co było wtedy zakazane. Niestety za złamanie zakazu został wtrącony do więzienia, ale tam zakochuje się w niewidomej córce strażnika. Jego żarliwe uczucie, którym obdarzył swoją ukochaną, przywróciło jej wzrok. Niestety, historia ich miłości jest bardzo krótka, gdyż cesarz wydaje wyrok śmierci na Walentego. Walenty ginie śmiercią męczeńską czternastego lutego dwieście siedemdziesiątego trzeciego roku. Przed egzekucją pisze list do ukochanej, podpisując go znaną do dziś frazą: od twojego Walentego. Módlmy się. Święty Walenty, opiekunie tych, którzy się kochają i darzą przyjaźnią. Ty, który z narażeniem życia urzeczywistniłeś i głosiłeś ewangeliczne przesłanie pokoju. Ty, który dzięki męczeństwu przyjętemu z miłości zwyciężyłeś wszystkie siły obojętności, nienawiści i śmierci. Wysłuchaj proszę naszą modlitwę. W obliczu rozdarć i podziałów na świecie daj nam zawsze kochać miłością pozbawioną egoizmu, abyśmy byli świadkami cudownej miłości Boga. Niech ożyje w nas miłość, przyjaźń i zaufanie, które pozwolą nam przezwyciężyć życiowe przeszkody. Obdarz nas łaską, abyśmy wzrastali w miłości. Daj nam radość dzielenia się uczuciem. Daj nam pokój i owoc miłości. Daj nam pragnienie, abyśmy nigdy nie przestali się kochać.
Gdyby kiedykolwiek oziębło w nas uczucie i abyśmy szukali prawdziwych dóbr, Twoich skarbów, Twojego królestwa, abyśmy stali się podobni do Ciebie, który jesteś największym z zakochanych. Prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Boga, który jest źródłem wszelkiej miłości i wszelkiego piękna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Niech Ci Bóg da szczęście, niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, niech Cię prowadzi. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.